Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taka oto ładowarka. Chcę zobaczyć, co jest w środku, a dwa, że była bez kabla, więc jest zepsuta i w sumie zagradza mi tutaj trochę miejsca, więc to taki szybki będzie odcinek prawdopodobnie. Tutaj nie spodziewam się dużo niczego oprócz plastiku prawdopodobnie. 1200 gram, złoty 20. Jakby ją ktoś kupił w takiej postaci. <clears throat> Przepraszam. A przy okazji chciałem Wam opowiedzieć taką historię. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, jaki ja jestem. Wolę mieć jakieś tam niedociągnięcia u siebie niż u Was. Dlatego staram się komentować, oglądać Wasze filmy i tak dalej. I nie mieć u Was zaległości, dlatego mam u siebie duże zaległości, jeżeli chodzi o komentarze i tak dalej. Za co Was bardzo mocno przepraszam. No ale słuchajcie, teraz na weekend, akurat w niedzielę, poleciało bardzo sporo ciekawych filmów. Jak to ja oglądałem je z zaciekawieniem i po kolei, bo robię zawsze tak, że jeżeli mam chwilę, to zaczynam od ostatnich filmów, które wpadły, do najnowszych. No i tak sobie oglądam jeden, drugi, trzeci. No i coś mnie tchnęło i u co niektórych byłem przekonany moich subskrybentów, których oglądałem długo, długo i komentowałem ich wszystkie filmy. Zauważyłem, że jednak tak nie jest. Ja biegam, komentuję, staram się robić wszystko, co było możliwe, żeby tak było. A tu się okazuje, że nie. No i w samą niedzielę udało mi się takich osób wyłapać 3.
Przepraszam Was bardzo, musiałem spauzować, bo jakiś sąsiad mi się tutaj kręcił po piwnicy. No i tak jak mówiłem, w niedzielę znalazłem takie trzy osoby. Pożegnałem się już z nimi. No niestety, przepraszam, ale tak to wygląda. Ja się zajeżdżam, a inni... Czyli no nie mówię, że nikt się z Was też nie zajeżdża, no ale taka jest wola tego wszystkiego. No a dzisiaj <clears throat> przepraszam Was bardzo. No dopadłem jeszcze dwie osoby. Przez przypadek w sumie, ale postanowiłem, że od teraz, no niestety, ale będę sprawdzał, jeżeli będzie taka możliwość, te subskrypcje, ponieważ no jeżeli ktoś nie chce subskrybować, no to niestety ja na siłę nikogo nie utrzymam, ale jeżeli ktoś chce się tak fajnie bawić w te takie, jak ja to mówię, komentarz za komentarz, no to ja nie jestem zainteresowany. Ja po prostu, jeżeli kogoś nie chcę oglądać, nie subskrybuję albo nie komentuję, a jeżeli już jestem u kogoś i komentuję, to jestem od początku do końca. Dobra, tyle mamy. Tutaj będzie prawdopodobnie, zaraz zerkniemy, miedziucha. Pewnie nie za dużo. Tu mamy jakieś tam, z tego można jeszcze wykorzystać aluminium. Jak się komuś chce, trzeba to odbić. Ale ja tą płytkę sobie zostawię, nie będę tego męczył. Wyciągnę tylko to miedź z tego, jeżeli będzie w ogóle ta miedź. No i taka historia mnie spotkała. Nie chcę też Was za długo tutaj zanudzać, bo wiecie, że staram się szanować Wasz czas, ponieważ tego czasu nie ma za dużo. Jak już zrobiłem taki odcinek o gadaniu, to już dokończmy. No i tak właśnie, jak to mówię, bardzo przykra sytuacja. A nie spodziewałem się nigdy, że to akurat te osoby, ponieważ można powiedzieć, że prawie że od początku kanału byłem u nich, subskrybowałem, pisałem komentarze, oglądałem filmy. No i co? Nic nie zrobię, niestety. A przy okazji, jak tutaj grzebię, to Wam chciałem podziękować za oglądania, za subskrybowania, przywitać nowych subskrybentów, oczywiście starych też. Chyba to będę musiał wziąć na imadło, przeciąć i tyle.
Jakiś uparciuch się trafił. O, odłamki. Dobra, jest. No i taką miałem niedzielę fajną. No ale co, nic się nie zrobi. Pewnie jeszcze nie jednego takiego gdzieś tam znajdę. Dobra, nie będę włączał szlifierki, tylko przetnę to piłą na imadle. To widzimy się za chwilkę. Dobra, ja sobie to przeciąłem. Tutaj macie, widać. Nie chciałem was już zanudzać cięciem. O, myślałem, że mi wyjdzie to tak, ale to raczej nie. Chyba faktycznie będę musiał przełożyć was na koło bliżej imadła, bo tutaj będzie dużo łatwiej. Dobra, zrobimy tak. Nie będziemy ciąć dzisiaj taki i tak inny odcinek niż zawsze. Czy nic bym nie mówił, gdyby to były osoby jakieś konkursowe. No to dobra, no zdarzyło się i tyle, nie? Ładna ruda. Nie za dużo, ale zawsze, zawsze to coś. A tu jest jeszcze złapana. A najgorzej boli to, że tam gdzieś właśnie, tak jak mówiłem, no ja oglądałem ich filmy, komentowałem, wspierałem, a tu taka lipa. No ale tak też chyba musi być. Nie zawsze będzie kolorowo. No to miało być szybka akcja, a tu zaczyna mnie denerwować to już.
O, zobaczcie, uparł się. Uparło się i nie chce iść. Dobra, ja się rozłączę. Jak wyciągnę to do końca, to się widzimy już na ważeniu. Dobra, ja już po rozbiórce. Wyszło tyle miedzi. Reszty nie ważę. 142 gramy. Miedź mix teraz 29,20. A więc 4,15 za chwilę roboty i marudzenia Wam. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. No i co? I do następnego. Niebawem paczka od Czai. Na razie, cześć.